Siemaneczko, witam ponownie wszystkich serdecznie. Ja już w trasie, słuchajcie. Ostatnia trasa przed świętami. No, wyjechałem z domu 8 we wtorek. Dzisiaj już mamy 11. O, agregat się załączył. Wyjechałem 8, pojechałem sobie z domu na pusto pod Toruń do miejscowości Łysomice. Tam załadowałem bez temperatury ładuneczek elegancko. Do Niemiec koło Venlo miałem zrzutkę, niedaleko Venlo. Rozładowałem to wczoraj. Podjechałem sobie 60 kilometrów w Holandii. Zrobiłem pauzę i dzisiaj rano przyjechałem na 8 tutaj na firmę. Mrożonkę ładuję. Zrzutka w Holandii, gdzieś tam koło Rotterdamu. Taki przerzut 200 tam kilometrów niecałe, a później co będzie, to zobaczymy. Także jeszcze trochę, trochę i święta. No, naczepę schłodziłem, bo miałem schodzić na minus 20, także schłodzona jest. I czekam teraz. Byłem w biurze się zameldować. Zameldowałem się i gościu mówi, że mam co? Poczekać. Mam na parkingu poczekać, że ktoś po mnie przyjdzie i mi powie, gdzie mam podjechać, pod którą rampę. Zobaczymy, jak długo będę czekał, nie? No ale daleko nie jest, także nawet jakbym trochę poczekał, to czasu mam bardzo dużo, także powinienem się bez problemu wyrobić. Chociaż nie takie akcje bywały, że człowiek się nie wyrabiał, <laughs> bo tak przetrzymali na załadunku. O, coś tutaj przyszło, chyba, bo wysłałem rano o 8, no jest 8:24, ja o 8 tu przyjechałem, na 8 się zameldować, to wysłałem do spedytora, że już jestem zameldowany i czekam na załadunek. Okej, jak będziesz czekał za długo, to daj znać. Nie wiem, ile to długo. Dla niektórych to godzina długo, a dla niektórych to 3 godziny długo. No zobaczymy, myślę, że źle nie będzie. I widzę, że tu sprawnie im idzie. Tam przede mną były chyba 2 czy 3 auta. Podjechały pod rampę, ładują już się, zobaczymy.
A wiko frytki, co za smak!
I załadowany, słuchajcie. Jestem załadowany, znaczy sam się załadowałem, nie? Tak jak zobaczycie na filmie. I teraz mam do przejechania, zobaczcie. Do przejechania 184 km. Na 13 mam awizację, żeby na rozładunek, także spoko. Tylko nie to mnie martwi, tylko paluszek sobie rozwaliłem. Jaki fajny plaster, nie? Tak na samym czubku, wiecie? I dlatego przykleiłem plaster i obkleiłem taśmą izolacyjną. Ale to mniejsza z tym. Tylko mnie martwi to, że dzisiaj jest piątek. A mój spedytor mówi, że tam, gdzie się dzisiaj rozładuje, to w poniedziałek mam załadunek. <laughs> Dopiero w poniedziałek, rozumiecie to? Ale mówi, może jeszcze się coś ogarnie, żebyś dzisiaj albo jutro jakiś przerzut zrobił, dam ci znać. A jak nie, no to w poniedziałek będziemy ładować. No co? Lipa, no. Bo tak stać cały weekend to przerąbane. No ale zobaczymy. Siemaneczko, siemaneczko. Słuchajcie, właśnie kończę pauzę. Stoję na granicy belgijsko-holenderskiej. Idę zapłacić za parking. Tu jest taki fajny parking.
Płatny, ale fajny, oświetlony, ogrodzony. Toaleta, prysznic, wszystko jest. I powracając do wczorajszego dnia, to rozładowałem tą mrożonkę, co wam mówiłem, co widzieliście, co ładowałem, i znalazł mi spedytor jeszcze przerzut taki. Tam załadowałem koło Antwerpii w Belgii, tutaj do Holandii. I dobrze, bo dzisiaj sobota, mam 130 km do rozładunku, jadę zaraz rozładować i wtedy wracam pod jak najbliżej miejsca załadunku w poniedziałek, które będę miał. A teraz wykupię bilet, zapłacę, znaczy się za parking i o, cyk, tutaj wkładam bilecik, jest kwota, tu wkładam kartę, jest OK, kod PIN, OK, no i cyk, pokwitowanie, zapłacone. Tak to wygląda i można jechać. O, taka budka sobie stoi. Budka taka stoi i się płaci bezobsługowo. Kamery, monitoring, wszystko w koło jest. Także elegancko. O, a tam są prysznice, toalety, że można nawet rowery wynająć. Także podejrzewam, że za dużo Za dużo nie widać, ale ja se wstałem, ogarnąłem się. Teraz parking zapłacę i ogień. No, a tutaj jeszcze, żeby wyjść i wejść z parkingu, żeby wyjść z parkingu i wejść z powrotem na parking, to się tym kodem kreskowym trzeba posługiwać i przez tą bramkę się wchodzi. Obchód auta zrobione, odpalone, trochę zagrzane, można lecieć dalej. Ok, miejsca, ok, rozpoczęcia. Holandia! I ogień, można lecieć. A tak to wygląda sobie elegancko. A ja czekam, jak rozładuję, jak prawdziwy pan kierowca.
Nieraz jest tak dobrze, a nieraz niestety trzeba rozładowywać samemu. O, tu w porcie stoję, w Rostocku. Jakaś giełda rybna jest w ogóle. Słuchajcie. Tam jest sklep, restauracja. Podają rybę w każdej postaci. No. I o, patrzcie, tu jest porcik. Przy samym porcie. O, tu drzewo przywożą. Widziałem, że barką przywozili drzewo. Przypływała barka. Drzewo przywozili i na wagony ładują i ogień dalej gdzieś wiozą. Ciekawe, co mi dalej wymyśli. Ponoć jest taka akcja, że mam jechać do Polski, gdzieś do Poznania i z Poznania z powrotem na Niemcy. No i później już do domu na święta. Także zobaczymy. Cyk, cyk, cyk. Mam następny załadunek, słuchajcie. I mam go w fabryce spirytusu. <laughs> Ale nie będę ładował chyba spirytusu, tylko jakieś puste butelki, opakowania czy coś. Szkoda, nie? I taka firma, powiem wam, że nie za bardzo. Widać, że tu kiedyś była duża firma jakaś i teraz podnajmują magazyny. Ale byłem w środku, bo wszedłem i tam robią spirytus. I są takie destylarnie, czy co to tam się nazywa. A teraz muszę palety wyrzucić. Muszę wyrzucić palety moje, niestety. Bo jest wymiana palet 33, ale dobrze, że mogę je wyrzucić tutaj, na ziemię, nie muszę ich na górę wkładać. Także spoko, spoko luz. Dobra, ja się biorę za robotę.
Załadowałem, słuchajcie. Tak jak widzieliście, musiałem palety z paleciar wyrzucić. Wyrzuciłem, już zabrali. I teraz ładowałem też, widzieliście, trochę się zgrzałem. Musiałem się przebrać. Później się wykąpię, jak będę stawał na pauzę. No i co? I trzeba jechać dalej. Trzeba jechać dalej. Jutro mam zrzutkę gdzieś koło Frankfurtu. Ładunek ładny, nie? 33 palety czystej wódeczki. Kurde. Gitara gra. A do celu mam, nawet nie wiem, bo jeszcze adresu nie wbiłem, ale zaraz zobaczymy. No i tak, do celu mam 767 km, a załadowane mam, już wam powiem, 21 ton. Czyli 21 ton załadowane i 767 do celu. I gitara, można jechać, spierdzielać stąd. No dobra, to nara.